Dzień dobry. Rozpoczynamy kolejny podcast trzysta Gospodarki i Impaktu Gospodarka na nowo. Znajdujemy się w budynku Crido w Generation Park Z, a moją rozmówczynią jest Aleksandra Gawlikowska-Fyk, ekspertka z Forum Energii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, zaczniemy dzisiaj rozmowę o e, kierunku e, transformacji energetycznej. W Unii Europejskiej ona nabrała już tempa, e, natomiast jeśli chodzi o to, jak to wygląda w Polsce, to niewiele wiemy o strategiach rządowych na ten temat. Znamy z dokumentów, które odsłaniają nam trochę to, jak będzie wyglądała transformacja. Znamy politykę energetyczną Polski do dwa tysiące czterdziestego roku i krajowe plany dla energii i klimatu. Proszę powiedzieć co nieco o, tych, o, o tej wizji, którą roztacza przed nami rząd. Na ile to są plany adekwatne, wystarczająco ambitne i realistyczne?
Rzeczywiście w Unii Europejskiej mamy już nowe dane dla całej wspólnoty i widać, że po raz pierwszy źródła odnawialne tak naprawdę prześcignęły paliwa kopalne w udziale w produkcji energii elektrycznej i, i to się zdarzyło dokładnie po raz pierwszy. Oczywiście sprzyja temu pandemia do pewnego stopnia, ale y, zobaczymy, jak ten trend będzie się rozwijał, natomiast on jest jednoznaczny. On jest też bardzo mocno wznoś-, wzmocniony przez nowe cele redukcyjne y, przyjęte w grudniu ubiegłego roku. My w najbliższej dekadzie mamy ograniczyć emisję C O dwa nie o czterdzieści procent, jak zakładano wcześniej, ale aż o pięćdziesiąt pięć procent. I to jest jakby bardzo jednoznaczny kierunek, który oczywiście wpływa nie tylko na Unię Europejską jako całość, ale i na Polskę. No i
No właśnie. I co teraz, jak wyglądają nasze plany wobec, wobec tych planów unijnych?
No nasze plany nie nadążają za planami unijnymi. My już wcześniej w tym Krajowym Planie na Rzecz Energii i Klimatu, który rok temu przekazaliśmy Komisji Europejskiej, planowaliśmy, że to ograniczenie emisji będzie około trzydzieści procent. I oczywiście to się wiąże z tym, jaką mamy strukturę wytwórczą w Polsce, bo my jesteśmy rynkiem zdominowanym przez węgiel. Tego O Z E jest jeszcze mało. No i też strategie, nie ukrywajmy, przez ostatnie lata nie wspierały rozwoju O Z E. To się troszkę zmienia, ale jeżeli chodzi o te główne plany, czyli politykę energetyczną, która ciągle jest jeszcze projektem, ona ciągle jeszcze nie została przyjęta przez rząd, no i ten krajowy plan, no to one na pewno będą musiały być zrewidowane i po prostu przewidzieć szybszy rozwój źródeł odnawialnych.
Rozumiem. No właśnie, to jeszcze zapytajmy o to w takim razie. Właśnie w Unii Europejskiej Polska deklarowała, że była zobowiązana do tego, żeby produkować do końca dwa tysiące dwudziestego roku piętnaście procent swojego, swojej energii z odnawialnych źródeł energii, czyli tak zwanego O Z E. No i wszystko wskazuje na to, że tego celu nie udało nam się osiągnąć. Ile nam zabrakło i co się do tego przyczyniło?
To jest cel, który dotyczy, który został ustanowiony już lata temu. Rzeczywiście jest różny dla różnych państw członkowskich. Dla Polski jest to piętnaście procent. Warto wspomnieć o tym, że on dotyczy trzech sektorów: elektroenergetyki, ciepłownictwa i transportu. No i w tych w sektorach, mimo tego, że w energetyce widzieliśmy i rozwój źródeł wiatrowych, no i w ubiegłym roku rozwój fotowoltaiki, no to to jest tylko składowa tego celu, właśnie ten jeden z trzech sektorów. I po prostu zastój w rozwoju energetyki, za mała też presja na rozwój źródeł odnawialnych w ciepłownictwie, co też jest kluczowym sektorem, i oczywiście w transporcie, tu chodzi między innymi o biopaliwa, spowodowały, że my prawdopodobnie, no jeszcze nie ma ostatecznych danych, ale że tego celu nie osiągniemy. Te dane będą za jakiś czas i jeszcze w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, możemy podjąć działania, które sprawią, że jakby będziemy starali się zamknąć tę lukę między celem a rzeczywistym wykonaniem. No i niestety, no tu się przyczyniło to, że była, było za mało e, wsparcia dla rozwoju tych źródeł w różnych sektorach.
Teoretycznie mam, ostatnio coś się ruszyło w tym kierunku, mamy ustawę offshore'ową, ale czego, czego w tym, w tym wsparciu dla O Z E brakuje najbardziej?
No, na pewno to jest zasada dziesięć H, która mm, o, oznacza, że wiatraki mogą być lokalizowane tylko właśnie w tej odległości dziesięciokrotności od wysokości od zabudowań. I to powoduje, że przez ostatnie lata tych projektów nie przybywało. Albo mogły być realizowane tylko projekty, które dotyczyły jakby starszych technologii, mniejszej mocy zainstalowanej. No to jest po prostu zastój w energetyce lądowej, wiatrowej. Ta wspomniana ustawa dotycząca morskiej energetyki wiatrowej to jest oczywiście kamień milowy, to jest bardzo istotna rzecz, ale my tej energii w naszym systemie nie zobaczymy do co najmniej dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jeżeli wszystko pójdzie sprawnie. Więc to nie jest coś, co dzisiaj wpływa na udział energetyki odnawialnej. No i zdecydowanie widzieliśmy też w ubiegłym roku boom paneli fotowoltaicznych, które były instalowane głównie właśnie przez odbiorców w gospodarstwach domowych, przez prosumentów. Ta moc zainstalowana wzrosła no, dwuipółkrotnie, jak nie więcej, bo też tutaj jeszcze nie mamy ostatecznych danych, ale to był, była konsekwencja systemu wsparcia. Więc na pewno taki miks regulacji odpowiednich, systemu wsparcia, ale także po prostu ekonomii, tego, że te technologie stają się coraz tańsze, a cena energii elektrycznej w Polsce coraz wyższa i to już najwyższa momentami w całej Unii Europejskiej, spowoduje, że po prostu będziemy z różnych powodów coraz mocniej przestawiać się na te źródła odnawialne i być może zaraz nie będzie potrzebna polityka energetyczna, która powie taki udział, a nie inny i tak wspieramy. To będzie po prostu komercyjna technologia, którą będą instalować, czy różne technologie, którą, do której będą się skłaniać również przedsiębiorcy.
Rozumiem, czyli być może presja ekonomiczna przyspieszy zmiany, których na razie nie widzimy w realizacji jakby politycznej.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Ale czy jest szansa, że ten cel piętnaście procent osiągniemy w tym roku?
Prawdopodobnie nie. Ta luka już była za duża, natomiast możemy ją zmniejszać. No i to, tak jak mówiłam, no regulacje prawo unijne pozwalają też na uwzględnienie działań podjętych, żeby zamknąć tę lukę, więc nawet jeżeli będzie troszkę mniej, to być może tutaj nie będą potrzebne te tak zwane transfery statystyczne, czyli po prostu to, że będziemy musieli komuś zapłacić za ten brakujący udział O Z E. No to jest po prostu, takie jest prawo unijne. Zobaczymy, natomiast z naszych wyliczeń wynikało, że będzie bardzo ciężko ten cel osiągnąć.
Rozumiem. No dobrze, ale ta dekarbonizacja gospodarki w Polsce, nacisk z powodu tego naszego uzależnienia od węgla zwykle właśnie kładziemy na transformację energetyki, ale dekarbonizacja gospodarki ku tej zeroemisyjności to są również inne sektory i prawdopodobnie część z nich może się okazać większym wyzwaniem.
Zdecydowanie tak.
To proszę powiedzieć nam, jakie jeszcze sektory właśnie musi objąć ta transformacja i jakie, jakie wyzwania się z tym wiążą?
Zaczynamy oczywiście od energetyki, bo to jest sektor najbardziej emisyjny i, i w Polsce, i nadal w wielu krajach unijnych, czy po prostu na świecie. Natomiast jest to też sektor, w którym dostępne są technologie dekarbonizacji. To jest właśnie, to są te właśnie wspomniane źródła odnawialne i jest to po prostu już dostępne, opłacalne i też organizacyjnie proste. Natomiast potem musimy przejść do kolejnych sektorów, jakby dalsza część energetyki, czyli między innymi ciepłownictwo, które w Polsce również z uwagi na bardzo wysoki udział węgla ma kolosalne znaczenie też dla redukcji emisji i jakości powietrza. To, to, to inna, in, inna historia oczywiście, ale też bardzo istotna. No i później trzeba zająć się dekarbonizacją transportu, w którym emisje bardzo szybko rosną na całym świecie, także w Polsce.
Tak, my, nasza przyjaźń z samochodami jest bardzo silna w Polsce, a y, tymczasem powinniśmy strategicznie kierować się ku elektromobilności. Jak się Pani wydaje, czy, czy u nas coś się rusza w tym kierunku?
Widać, że jest również wpływ regulacji unijnych, czy standardy emisji, czy konieczność instalowania stacji ładowania. Więc rozwój elektromobilności na razie również w, tę chwili, w tej chwili będzie się głównie rozwijał przez, przez te regulacje. Natomiast w Polsce no, nie możemy zapomnieć o tym, że mamy bardzo złą jakość powietrza w miastach. No to odczuwamy na co dzień dzisiaj na pewno również też. I tu dekarbonizacja transportu publicznego, czyli po prostu elektryfikacja głównie jest bardzo istotna, a my jako Polska jesteśmy wielkim producentem autobusów elektrycznych, więc to są kwestie, które z jednej strony na pewno są trudne, ale z drugiej strony warto wykorzystać ewentualnie właśnie ten potencjał gospodarczy, który my mamy. Ale tak, zaczynamy od elektroenergetyki, a trzeba myśleć o kolejnych sektorach, tak naprawdę aż do przemysłu i rolnictwa.
Właśnie, bo wyobrażam sobie, że elektryfikacja transportu też jest wykonalna, ciepłownictwo to, za, to zapewne efektywność energetyczna, a przemysł, rolnictwo, jakie tutaj mamy wyzwania?
Jeżeli chodzi o, o ciepłownictwo, to na pewno efektywność energetyczna jest kluczowa. To, że nam ciepło ucieka z naszych mieszkań, domów, biur, no to jest, to jest ogromne marnotrawstwo energii, więc termomodernizacja plus źródła odnawialne plus pompy ciepła, no i, i dekarbonizacja też systemów ciepłowniczych. W przemyśle to jest zależne od poszczególnych gałęzi. Zupełnie inaczej będzie dekarbonizowany przemysł stalowy, a zupełnie inaczej przemysł spożywczy. Więc tutaj też te technologie, gdzie pewnie znaczenie będzie miał czy wodór, czy również jakaś źródła odnawialne, on, to, to będzie punktowo, tu nie ma jednego złotego środka. A rolnictwo, no to jest rolnictwo i leśnictwo, jest kwestia pochłaniania potencjału lasów. Także tutaj bardzo dużo do zrobienia. Problemem jest to, że w Polsce praktycznie brakuje dyskusji na ten temat. I o ile rozmawiałyśmy wcześniej o polityce energetycznej i, i pewnych kierunkach, to dla innych sektorów w ogóle tego nie ma.
Czyli na polu politycznym nie toczy się dyskusja na temat tego, co stanie się z, z tymi pozostałymi sektorami, które wymagają dekarbonizacji.
Widzimy początki tej dyskusji, często rozpoczynane przez organizacje ekologiczne, na przykład W W F. My również jako Forum Energii bardzo mocno chcemy się włączyć w tę dyskusję i pokazać, tak, elektroenergetyka, ale dalej są kolejne kroki. Natomiast strategii zeroemisyjnej, bo taka była wymagana przez regulacje unijne, nie ma do tej pory. I jakby kierunku tego, jak y, idąc właśnie przez ten dwa tysiące trzydziesty rok, który już będzie sam w sobie dużym wyzwaniem, dojść do neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku, takiego dokumentu nie ma.
Rozumiem, a to właśnie wydaje się tym większym wyzwaniem, że w, w tej zielonej, w tej zainteresowanej polityką klimatyczną bańce dużo się mówi o tym, że to ta dekada będzie decydująca dla walki z kryzysem klimatycznym, dla, dla sukcesu tych polityk klimatycznych, które wprowadzamy dzisiaj. Ta, te, czy ten początek dyskusji coś rzeczywiście zmieni, prawdopodobnie się przekonamy. Ale teraz chciałabym przejść do pytania o to, jak, jak adresujemy problemy ludzi, którzy, których ta transformacja dotyczy. Wiemy, że toczą się rozmowy z górnikami. W Polsce mamy sześć regionów węglowych, które, które zostaną dotknięte przez transformację. I teraz pytanie wielkie jest takie, czy, czy zostaną dotknięte jakby pozytywnie, czy negatywnie. Jak pani ocenia to, jak przebiega to ta sprawiedliwość w tej transformacji obecnie?
Wydaje mi się, że prze, przez lata trochę ten temat był na uboczu. Wszyscy wiedzieli, że musimy zmieniać strukturę, czy wytwórczą, czy w ogóle gospodarczą, ale nikt nie myślał o tym, że to ma tak wysokie konsekwencje społeczne. To oczywiście było jasne, bo ta transformacja w Polsce w wielu obszarach, nie tylko energetyki, ale przemysłu włókienniczego, te, tych wszystkich przemysłów, które w tej chwili nie są już kluczowe, ona się odbywała. Śląsk się transformuje od trzydziestu lat. Jest to proces trudny, kosztowny i wymaga właśnie rozwiązań, które zniwelują jego negatywne skutki. One będą, zdecydowanie. Jeżeli mamy ponad osiemdziesiąt tysięcy ludzi zatrudnionych w górnictwie węgla kamiennego w Polsce, no to wiadomo, że w najbliższych latach systematycznie będą tracić pracę. I po to jest właśnie najpierw hasło sprawiedliwej transformacji, a później konkretne środki. Bo po raz pierwszy w Unii Europejskiej utworzono nowy fundusz, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, gdzie rzeczywiście te sześć regionów węglowych, o których Pani wspomniała, mają szansę, by się o te środki ubiegać. To jest właśnie kluczowy moment przygotowywania planów sprawiedliwej transformacji. Tak naprawdę ogromnej pracy w regionach, em, która powinna się zakończyć taką mapą drogową, jak wspomóc wspólnoty, jak wspomóc regiony w tym, żeby najpierw zdiagnozowali, gdzie są te problemy, to znaczy ile ludzi straci pracę, w jakich sektorach, ile jest tych sektorów powiązanych z górnictwem, bo przecież to nie jest same górnictwo. Co trzeba zrobić, jakie są projekty, jak wybrać dobrze te projekty.
Czyli rozumiem, że my te, tej, tej wiedzy jeszcze nie mamy w tej chwili.
Ta wiedza jest już w niektórych regionach, w innych bardzo szybko wzięto się do pracy w tej chwili, bo te środki z Funduszu Transformacji są dostępne teraz, teraz trzeba zaplanować. Chociaż oczywiście jest cały unijny budżet, który w tym roku jest, czy, czy w tej całej perspektywie budżetowej jest praktycznie podwojony przez ten, przez te dodatkowe środki z tego instrumentu odbudowy, gdzie tych pieniędzy będzie bardzo dużo, a są wymogi unijne, że między trzydzieści a nawet czterdzieści czy więcej procent trzeba wykorzystać na transformację. No i zróbmy tak, żebyśmy wykorzystali je na transformację w Polsce i to na sprawiedliwą transformację. Więc z jednej strony fundusz i identyfikacja tego, co trzeba zrobić, a z drugiej strony wcześniejsze polityki, takie jak polityka spójności, z której przecież od lat korzystaliśmy. Także to są decyzje, które są podejmowane teraz.
E, Okej. E, rzadko chyba się na to patrzy w ten sposób, ale e, można by powiedzieć, że taka sprawiedliwa transformacja należy się też części społeczeństwa obecnie jest w sferze energetyki, dlatego że um, system, w którym jesteśmy uzależnieni od węgla, od spalania go, żeby ogrzewać nasze domy, i od um, tych paliw kopalnych, które po prostu w efekcie znajdują się w powietrzu, to jest system, w którym Właśnie tak jak wspomniałyśmy przed chwilą, męczymy się ze smogiem, w którym wielu ludzi nie jest w stanie dogrzać swoich domów i w którym wiele osób jest ubogich energetycznie. I chciałam na koniec zapytać o to, jak adresować te problemy, które mamy tu i teraz i na które właśnie transformacja energetyczna w zasadzie daje recepty.
Z jednej strony to jest rzeczywiście zupełnie odrębny problem, a z drugiej bardzo mocno powiązany, bo my nie mamy do tej pory mechanizmu, który by w jakiś systematyczny sposób pozwalał na obniżenie cen, czy właśnie wytwarzanej energii elektrycznej, to na rynku hurtowym, czy później cen detalicznych, czyli tych, które, które mamy na rachunkach, bo to są też różne obszary. To jest energetyka, gdzie ten problem ubóstwa energetycznego nie jest tak duży. To znaczy my nie mamy problemu z dostępem czy z, z opłatami za wytwarzanie energii elektrycznej, ale głównie mamy problem z ogrzewaniem, z ciepłem. I to jest też powiązane ze źródłem smogu w Polsce. I niestety nie mamy rozwiązań systemowych, które by czy w elektroenergetyce, czy w ciepłownictwie pozwalały na to, żeby systematycznie zwiększać efektywność energetyczną, na przykład termomodernizować budynki, czy jakby w strategiczny sposób zmieniać tą strukturę wytwórczą. Nie mamy też systemu, który wprost pozwala na pomoc odbiorcom ubogim energetycznie. Jest system dodatków energetycznych, to jest bodajże czternaście złotych miesięcznie. On jest powiązany, czy tam są różne progi, on jest powiązany z systemem dodatków mieszkaniowych. To kompletnie nie rozwiązuje problemu. I my tę kwestię widzieliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy ceny energii elektrycznej bardzo szybko wzrosły i odpowiedzią był system rekompensat, który tak naprawdę nie miał, nie miał żadnych warunków, to znaczy też w żaden systemowy sposób nie rozwiązywał problemu. Dosypaliśmy ponad cztery i sześć miliarda odbiorcom i nic z tego nie wyniknęło. Więc ten problem ubóstwa energetycznego jest do rozwiązania i taką strategię musimy mieć także z uwagi na regulacje unijne. Więc oczywiście to jest ciekawe, że, że jakby tutaj z jednej strony widzimy tę, tę społeczną transformację regionów, ale z drugiej strony gdzieś nam umyka ta kwestia ubóstwa energetycznego, a bez tego nie będzie transformacji. To już pokazały protesty w różnych krajach i to dotyczyło transportu, tak jak protesty żółtych kamizelek we Francji. To jest ten sam mechanizm. Robi się za drogo, nie można zostawić z tym problemem ludzi.
Mhm. Jeśli chodzi właśnie o trafne zaadresowanie takich problemów, o trafną odpowiedź na nie znalezioną, czy, czy, czy przychodzi Pani do głowy przykład któregoś z krajów Unii Europejskiej, z których większość jest gdzieś przed nami, kilka kroków przynajmniej w tym procesie?
To pewnie jest, to, to pytanie często pada, jak, jakby, jak transformować, jak wspierać regiony, czy właśnie jak walczyć z ubóstwem energetycznym. Myślę, że to są rozwiązania, które, które są dobrze, dobre w różnych państwach członkowskich. No oczywiście bardzo często spoglądamy na Niemcy, no bo tam jest bardzo szybki rozwój O Z E, ale jest pewien też system pobierania tych opłat za C O dwa, czy w transporcie, czy w ciepłownictwie, który wszedł w życie, ale też systemu rekompensat, dopłat do wymiany źródeł ciepła. Na pewno dobrym przykładem jest Dania. Także tutaj jest wiele państw. Sama transformacja regionów, no to przychodzi mi do głowy poza Niemcami oczywiście Czechy, Słowacja, ale też Hiszpania, więc bardzo dużo regionów, bardzo dużo krajów ma dobre, dobre rozwiązania, z których można korzystać, ale na pewno to nie jest tak, że ktoś ma jeden uniwersalny model, bo wszyscy się zaczynają borykać z tymi problemami.
Rozumiem, czyli mamy wiele wzorów, ważne, żeby zainteresować się tematem i szybko, szybko znajdować na niego odpowiedzi. Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Moją rozmówczynią była Aleksandra Gawlikowska-Fyk z Forum Energii, a to był podcast Gospodarka na Nowo.
Dziękuję bardzo.